Szwagry i szwagierki. To mówię do was ja, szwagier wszystkich szwagrów. Mam dla was dzisiaj bardzo ważną wiadomość do przekazania. Niestety, ale kanał Śmiechawa TV... Kup tu tam. Proszę!
Siema, szwagier. A co ty tu kurwa robisz?
Nie klij mi tu, bo film mnie na YouTubie zablokują.
Chuj tam, szwagier, chuj z YouTubami. Szwagry, mam ważną informację do przekazania, bo zachodzą wielkie zmiany na naszym kanale.
YouTube nas ogranicza. Próbowaliśmy z tym walczyć. Od pół roku testowaliśmy wasze zachowania, algorytmy YouTube'a, dodawaliśmy filmy z cenzurą, potem bez cenzury.
Nie spodobało się to ani YouTube'owi, a tym bardziej dla was. Skończyło się zablokowanymi filmami, a i wy w komentarzach tam daliście popalić. Ale my nie spaliśmy, my wyciągnęliśmy wnioski.
A wniosek jest jeden. Na kanale Śmiechawe TV nie mogą być filmy z cenzurą. Po prostu oni wam się nie podobają i wręcz nie śmieszą.
Tak, rozpatrowaliśmy trzy drogi rozwoju.
Pierwsza. Dodawać filmy w miarę regularnie, ale z cenzurą. Ale to by nie przeszło. No bo jakby to się oglądało taki film, jakby zabrakło takiego powiedzenia?
O skurwesyn.
Albo...
Siema szwagier, a co ty tu kurwa robisz?
No właśnie, a co gorzej, jakby zabrakło szwagróweczki na stole.
No właśnie. <laughs> Druga opcja jest taka, że będziemy dodawać filmy, produkować je, jeśli będą współpracę z markami. Będzie to raz na kilka miesięcy, ale naszym zdaniem to też nie przejdzie, no bo jak szwagry? Się umrą z tęsknoty za szwagrami.
Nie, no właśnie, sobota bez szwagrów to jest sobota stracona, wiesz, Antek.
Sobota? Tak. Dokładnie.
I trzecia opcja jest taka, którą postanowiliśmy rozwijać. Odpalamy Patronite'a i będziemy produkować filmy dla Śmiechawy razem z wami, szwagry.
Filmy będą dodawane regularnie, będą w starym, dobrym stylu. I oczywiście nie zabraknie szwagróweczki na stole.
Pomysłów nam nigdy nie brakowało. Naprawdę dobre scenariusze czekają na nagranie. Tak jak kontynuacja Szamba, Przygodę, Giełda, albo nowe żniwa, wyścigi i wiele innych.
A jak? Tak. Pomysłów nie brakowało, ale cenzura finansowa robi swoje. YouTube, wiadomo, na coś pozwala, na coś nie pozwala. A my chcemy, kurwa, robić swoje.
No właśnie, robić swoje, się nie ograniczać. Żeby nie myśleć o tym, co mamy powiedzieć, żeby nie padło jakieś niecenzuralne słowo, żeby podtekstu erotycznego nie było jakiejś tam domniemanej przemocy.
Tak. Myśl tylko, się ograniczaj, się ograniczaj.
No właśnie.
Chuj z ograniczaniem, szwagier, polej.
Trzeba nagrywać to, co u nas w głowach siedzi. Wtedy dla nas będzie łatwiej się pracować, dla was będzie lepiej się oglądać.
No i właśnie, i zostanie stary, dobry klimat.
I za to teraz... Tak. I za to teraz pierdolnie. Bo już się wkurwiłem. Kiedyś wspominaliśmy, że jeśli to nie będzie konieczne, nie będziemy was prosić o pieniądze. Długo ze szwagrem zastanawialiśmy się, czy prosić was o te pieniądze, czy nie prosić.
No i doszliśmy do wniosku, że my bez was, szwagry, na tym popierdolonym YouTubie nie przetrwamy, na którym są promowane tylko jakieś filmy dla dzieci.
Chujostwo.
Family friendly. No i stąd nasza prośba do was.
Szwagier wyciąga do was oto ten kapelusz, a raczej czapeczkę, swoją zajebistą, no i prosi o napiwek.
Albo na wódek.
O skurwesyn. Nie, tak naprawdę, kto szczerze chce nam pomóc, wesprzeć w tym, co robimy, w walce właśnie z tą cenzurą, to prosimy was o wsparcie, razem zbudujemy śmiechawę.
Dołóżcie swoją cegiełkę. A grosz do grosza i się nazbiera na szwagróweczkę. <laughs>
Te tylko o jednym. Lej. Ach. Szwagry, nie wiem, czy wiecie, ale prowadzimy normalnie na legalu działalność gospodarczą. No i żeby się utrzymać, trzeba kilka tysięcy. No i na chleb z masłem też by się przydało, nie?
No, jak masła mi zabraknie, to ja pierdolę nie robię.
Spoko, szwagier. Masło może drogie, ale kostkę to ci kupię.
Ja myślę.
Mamy jeszcze w zanadrzu pomysł na nowy serial. Nie jest to może jakaś nowość, ale nowy serial Placebo.
Tak, tak, placebo.
Mamy już rozpisane kilka odcinków. Jest stworzona otoczka, jak to ma wyglądać. Jest nowa muzyczka. Będziecie zadowoleni.
Tak, ale z tym serialem też się wiążą koszty, bo musimy zatrudnić kilka osób do pomocy, no, żeby utrzymać resztę filmów na przyzwoitym poziomie.
W odpowiednim poziomie.
Tak, tak.
A tam w tym serialu to od razu idzie do odstrzału przez YouTube'a, bo pikantne żarty, że oj, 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 oj.
No bo takie pikantne żarty, także że czekajcie.
Tak, szwagry, przejdźmy do konkretów, bo za wsparcie przyszykowaliśmy dla was fajne nagrody, takie mniej lub bardziej symboliczne, które tak naprawdę sami wybraliście. Bo zawsze pytacie, czy można zwiedzić chatkę szwagra na przykład.
No właśnie, tak. Się napić szwagróweczki, ale dla tych, co nas wesprzą, będą zdjęcia, autografy, będzie można z nami przyjechać, zwiedzić i wypić.
Tak.
Także, <laughs> no.
<laughs> Najważniejsze. Tak. Takie są właśnie tematy, a Naszym najważniejszym celem było, jest i będzie rozśmieszanie i poprawa humoru właśnie dla Was. A teraz chcemy robić po prostu razem to, żebyście nam w tym pomogli.
Tak, szwagry. Rozbawiamy Polskę i całą Polonię, a teraz razem z wami będziemy rozwijać śmiechawę.
Tak, czyli zróbmy szybkie podsumowanie. Walka z YouTube'em przede wszystkim, z tą cenzurą finansową, robienie dobrych filmów, bez żadnej właśnie cenzury, żeby to się podobało. Praca dla nas będzie łatwiejsza, a dla was będzie padaczka normalnie przed monitorami w sobotę.
Tak.
Nowy serial, tak.
Placebo, placebo będzie. No a jeszcze mamy kilka tematów, ale to może później.
Tak.
Także szwagry, sprawdźcie, wbijajcie naszego Patronite'a, wybierzcie sobie próg.
Jeśli tak,
Jeżeli szczerze chcecie, to się zaangażujcie.
pomóc.
No i...
I tyle. I dziękujemy za dzisiaj. I w następną sobotę mamy nadzieję, że już zdążymy z pełnym odcinkiem, a więc do zobaczenia.
No właśnie, z góry dziękujemy. Na razie, cześć.
Cześć!
No tak, ja tak się zastanawiam, czy to jest koniec, czy początek.
Pokaż. Szwagier, toż to zwykły chuj.